Witam wszystkie drużyny. Witam komisję sędziowską, która od lat niezmienna. Przewodniczący młodych naszych. Nie będę i wszystkich zwycięstwa, żebyście tak rywalizowali w sportowej walce i żebyście się dobrze bawili. Oddam głos wójtowi. Przede wszystkim wszystkich strażaków na tych zawodach sportowo-pożarniczych. Cieszymy się, że frekwencja z roku na rok jest coraz większa. W tym roku mamy szesnaście drużyn sportowo-pożarniczych, także to jest bardzo dużo. Tym bardziej jest miło, że jest coraz więcej drużyn żeńskich. Tutaj wydaje mi się, że, że tu w przyszłym roku może będzie pół na pół, także zapraszamy i bardzo się cieszymy. Ja również życzę przede wszystkim sportowej rywalizacji, żeby te zawody były w takiej dobrej atmosferze, żebyście się dobrze bawili, bo to też głównie o to chodzi. Natomiast e, niech wygra najlepszy. Także wszystkiego najlepszego. Oddać głos przewodniczącemu komisji sędziowskiej. No, on ma dużo do powiedzenia.
Bardzo serdecznie wszystkich witam. Myślę, że wszyscy doskonale znamy regulamin, bo wszyscy trenowali, przy, przy, przygotowywali się na podstawie tego regulaminu. Także omawiać raczej wszystkich konkurencji nie będziemy, wszystkich zadań, jakie mają poszczególni zawodnicy wykonać. Przystąpimy w tej chwili, żeby to wszystko usprawnić, przyspieszyć. Przystępujemy do kolejności losowania startów. Bardzo proszę przedstawicieli drużyn o wystąpienie celem dokonania losowania. Pozostali, baczność! Tył, rozejść się! Żeńskiej. Jako pierwsze wystartują Karsznice Duże, jako drugie będzie Goleńsko, jako trzecie Chąśno Drugie. Natomiast w grupie A, czyli w grupie mężczyzn w wieku od szesnastu do osiemnastu, powyżej szesnastu lat, jako pierwsze startują również Karsznice, z tym że drużyna B, drugie Skowroga Północna drużyna A, trzecie Skowroga Południowa, czwarte będą Mastki, piąte Goleńsko, szóste Błędów, siódme Skowroga Północna drużyna B, ósme Chąśno Drugie drużyna A, dziewiąte Wyborów, dziesiąte Karsznice A, jedenaste Chąśno Drugie drużyna B, dwunaste Przemysłów i trzynaste Chąśno Nowe. Zapraszamy na start pań. Drużyna żeńska z Karsznic Dużych. Następnie jako drudzy będą startować panie z Goleńska, a przygotowuje się Chąśno Drugie w trzeciej kolejności. Proszę panów sędziów o... Pokonały sztafetę w czasie osiemdziesiąt trzy przecinek sześć bez punktów karnych. W tej chwili na starcie będziemy dopingować drużynę z Goleńska, przygotowuje się Chąśno Drugie.
Nie słyszę dopingu, nie słyszę dopingu. Startuje Zwoleńsko. No jest jeden kibic, widzę, tego tej drużyny.
Bujać się tam, ty!
Kurwa Janek.
Teraz już stoją przy motorze.
Daję, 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 daję. Dobra. Dajesz. Jest!